Obowiązkowy element ubioru żużlowca. Jest biała, jesteś za nią wykluczany. Kto był prezesem, podczas gdy jeździł Tomasz Gollob? Który zawodnik odszedł do Falubazu, znana postać z Gorzowa? W którym województwie żużel przeważa nad piłką nożną? Jaka jest minimalna waga motocyklu? Jakie jest imię stadionu Stali Gorzów? Trzy kropki najpierw. Gorzów. Fabryka samochodów Drezdenko, napisz skrót.